Hej, cześć, witajcie, z tej strony ThalGun, a w dzisiejszym odcinku to będzie moja reakcja na nowy sezon. Tutaj sobie zobaczymy trailer. A i tu mamy. No, tak, ten akurat pominę, ale no. Karnet bojowy. A jeszcze to dostałem. Jak nie wiem za co. Ale no. Mm. No to karnet bojowy kupię. Jakby. Kup. Potwierdź zakup. No okej. Okay. Mamy dostępny. No to zaczniemy przegląd nowego sezonu od karnetu. No, nie, pier pierwszy skin był mnie zawsze jest najgorszy. Okej, okej. To podobno będzie edytowany, zaraz zobaczę edycję. Tu mamy wersję kolejną, kolorystyczną. E, w sumie spoko lansa. Mamy tutaj... No nie, to też jakieś takie... Niezbyt mi się wydaje, że będę tym grać. Tu spoko lotnia, bardzo. Tu mamy skina Burzowy Wędrowiec. Nie, ten znak mi się z czymś skojarzy, ale nie wiem z czym. Zbieraki do, do niego są spoko. No, to też spoko emotka. Tu mamy Malika. Legendarny strój. To jest jakiś rycerz, okej. Aha, to jest wersja do tego burzowego wędrowca. Nie wiem, spoko, bardzo, według mnie. Taki trochę strój przeciw yy, promieniowaniu.
Wyluzja. Aha, jakaś po prostu. Kolejny skin. O, shuriken. Czyli rozumiem, że to jest jakiś ninja? Okej. Znowu kolejna wersja skinu. Kolejna wersja skinu. I jest Darth Vader. <laughs> Jakiś spakałem matka rzucana. Co to jest? Sonda szpiegowska typu Reaper. N- nie znam Star Wars, więc nie wiem, co to jest. I Marsz Imperialny. Nie, marsz jak marsz. <laughs> Nie wiem, czy jakiś imperialny. Dodatkowe nagrody. A. No tak. No niezbyt jest cokolwiek tu. Okej. Tu mamy jakieś różne główki. Do niego ręki, ręce. Póki są, póki co są tylko dwa typy nóg. I korpus mamy tylko jeden. No okej. Znajdź żetony. Mhm. No nie wiem, spoko. Ale skoro już mamy karnet, to przechodzimy do gry. O, misiu! No to widzimy się w pierwszej grze. Dobrze, <laughs> jesteśmy w grze. Widać zdecydowaną zmianę w lobby. Ojejku, jakie lagi. Jaki bus bojowy! Dobra. Gdzie lecimy? Tu mamy mnóstwo nieodkrytych rzeczy, więc polećmy tu. Pewnie zginę, ale no. Y o, tu są jakieś wiry powietrzne, albo trolka, albo w sumie nawet nie wiem co. Ogólnie bardzo szybko omówiłem karnet, bo nie chciałem na, nad, nad nim marnować czasu. A teraz polecimy na grotę, nową grotę. A to są wiry powietrzne chyba. Dobrze, ojejku, jakie lagi, tym grać się nie da. Da, tu jest jakaś trolka, a tu są dookoła też wiry powietrzne. W końcu mamy wolność od różnych katastrof, wybuchów i innych rzeczy. Jakie launchpady! W ogóle przekreślony urojony reżim. Co to jest? Mam jakąś nową pompę. Mam no, jakiś nowy karabin. Okej.
Mam... Nie, to jest... To jest S... Co ja mam? Mam różne nowe bronie, okej. Dobrze. No to co? Trzeba zwiedzić nową grotę. A. No, chodź na to. Okej, to... Coś robi? Ewidentnie tu jest jakaś trolka. I chyba tu nie powinien być. Jakaś muzyka tu gra. Jakiś tu mamy bota. Kolor jazdy. Na prąd? Aha, tu mamy jakieś koło jazdy na prąd. Okej. Nie wiem, co, co robić, więc zjeżdżam na dół. Jaskinia ubawy. W. Fajne ściany. Bojowy ten S M G. Tu mamy ten, ten. A tam mamy... <laughs> Co, wojna wygrana? Byłeś w mechu, prawda? No byłem, no byłem. <laughs> Kiedy dostanę pomnik? A czemu masz dostać pomnik? To ja byłem w mechu. Tu słyszę jakiegoś gracza też. Ale no nie wiem, co powiedzieć, no jak nie wiem, jak te bronie strzelają. Nie wiem, na kim ich przetestować. Wiem, że prawie się udusiłem. Nie wiem, gdzie ja jestem, czym ja jestem i po co ja tu jestem. To, nie, to, to się nie otwiera. Bardzo mi to przypomina Fortilla z, z tego rozdziału sezonu. W sumie i tego, i tego. Ale chyba już nie ma drzwi a sam, samootwierających się. Kim ty jesteś? Sekret. Poszukiwający. To pan... Nie. Um, Okej. Ty jesteś po prostu jakimś zwykłym gościem. Nic ciekawego. Sprawę sobie rzucimy. Bardzo głośna muzyka tu wszędzie gra. Jak to strzela?
Nie wiem, jak taki trochę ka- karabin, ale nie do końca karabin. Łódka. I strefa. Yy, złą stronę wyp- Dobra, trudno. Nie wiem, co mam robić, gdzie mam robić i tak dalej. Tu, tu jest jakiś wir powietrzny chyba, ale to jest... Dobra, zabrał mnie. No lecimy. Nie, zwykły wir powietrzny. Mamy nową pompę i nowy karabino... Nie, to jest karabin. Ale wygląda jak S M K. Trudno mi stwierdzić, co to jest. Yy, ten wir to chyba nie był najlepszy pomysł. Gdzie ten wir prowadzi? Trudno stwierdzić, bo go nie ma na mapie. Ale chyba mnie gdzieś doprowadzi, co nie? Tak, gdzieś mnie doprowadzi. Ogólnie, nie wiem. Nie wiem, co myśleć o tym sezonie. Nie, po prostu nie wiem. Tornado jest. Wróciły warunki podobo-, podogo-, podogo-, pogodowe na pewno, bo jest to... Kamienie? W-, widziałem, jak tam się kamień stoczył. A t-, nie wiem. Tu powinien chyba wyjść. O, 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 gracz. Ojku, to jest beznadziejne. To jest tak beznadziejne. To jest po prostu beznadziejne. Dobra, coś z tego zabiłem, ale to jest tak <laughs> beznadziejne. Żądło się przyda, na pewno. To mogę wyrzucić, bo ze snajperki grać nie umiem. Tą ciężarówką nigdzie nie polecę, ale tą kulą już tak. To jest w ogóle na prąd. Jestem ciekawy, czy gdzieś jest ładowarka jakaś, na przykład na stacji benzynowej.
Tu w ogóle jest kamień, który się stoczył, którego widziałem. Tu jest wiertnicze wzgórze, okej. To jest wiertło. Czy jest to jakaś ładowarka? Nie ma tu żadnych ładowarek chyba. No chyba, że tamten ten. Tu, tutaj się to coś zmieniło, widzę. Czy kulka umie jeździć po wodzie? Chyba umie. Bardzo mnie ciekawi, co to są za światła. Czy to są zwykłe światła, czy one na przykład mnie przyspieszają, czy coś? Nie, to są chyba zwykłe światła. Ej, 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 burza, no. O, tu jest... Nie, to jest bot, okej. Dzień dobry. Yy, op- a, to jest opoka. Um, okej. No, no. Ogólnie jej oferty się niezbyt zmieniły <laughs> od poprzedniego sezonu, w sensie jeszcze bardziej poprzedniego. Ale tu, tutaj na pewno mamy dużo pomalowanych ścian. O, hej. Dyskoteka! Mhm. O, wezmę sobie to. Dobrze. Mm, niezbyt wiem, co mówić, bo w sumie no jestem tak zaciekawiony tym wszystkim. Ba, ba, tak, tak trochę bardzo jestem tym zaciekawiony, bo nie, nie wiem, czy coś się jeszcze zmieniło, czy się nic jeszcze nie... Czy to jest wszystko. No, ale gracze są dalej. O, jest sprint, ślizg, a wspinaczkę już widziałem, że jest. No to mamy... Na serio miałem to nieprzeładowane. Ma zero. No, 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 no. Uff, jak mnie wystraszył. To coś wypucha, wybucha, ktoś tu się z kimś strzela. To się przyda na pewno. Dobra, idziemy dalej. Coś tu wybuchło. Jest jakiś gracz.
Dobra, leży. Zbieram, zbieram, zbieram. Zebrać wszystko by trzeba było. Okej, zebrane. Tutaj zbiorę. Tu jest jakieś dziwne, kolorowe. A, to jest chyba pomalowane po prostu. Bo tam było, była bardzo... Chyba wszystkie rozbite... <laughs> Dobra, pomnik fundamentu wygrywa wszystko. Tak, wszystkie rozbite sterowce zostały pomalowane. Tu widzę, że albo naprawiają miejsce wypadku, albo po prostu to jest nowy znak drogowy pod nazwą autobus. Taktyczne przeładowanie broni. Podleczyć się trochę. Należy. Szybko zbierać. To by się przydało zabudować. Leczę się dalej. Okej. Jakoś daję radę. Tak nie do końca, ale daję radę. Szukam je. Taktyczny powrót po auto. No jak się tu śrubami wyleczę. Dobra, brać mikstury. Wezmę snajpę. I jadę, jadę, jadę.
Szybka ucieczka. Brać broń, broń, broń. Szybko leczonko. Okej, daję radę, daję radę jakoś, coś. Coś daje radę, ale nie wiem co. Strefa mnie goni. Dwa zabity. Ja daję sobie radę. Chyba. Okej, coś <laughs> robię. Coś żyję. Okej, lecę tu, aby to nikogo nie było. Zostały trzy osoby. Będzie koronowane zwycięstwo. W sensie niekoniecznie koronowane, ale zwycięstwo będzie. I na jak jeszcze żyję. Co w moim przypadku no nie jest często. Ojojoj, skrzyneczka. Nie wiem, co robić, bo w-, tu chyba pójdę i tu się wybuduję z metalu. No i to wszystko. Tak, są, na górach są takie wielkie kamienie, które można staczać. Ogólnie nie wiem, gdzie są ludzie. Chciałbym, żeby zaczęli się nawzajem strzelać. No nie wiem. Dobra. Dobra. <laughs> Taktyczny sposób, żeby patrzeć przez ściany.
Okej, bym musiał przyjść bliżej strefy. No muszę tutaj przyjść w końcu, co nie? Da, widzę jednego. No bez jaj. A, trudno. Lecimy dalej. Nie ma co się zatrzymywać. Lecimy. I robimy tutaj kolejny fort. Okej. Fort powiedzmy wykonany. No. Dobra, leży. Nie wiem, czy będzie... Jest! Wygrana! O, on miał ślupa. To się poleczę. Ej, może tam znowu wypada ślub. Dobrze. Powrót do lobby. Zobaczymy sobie parasolkę. Mój pierwszy udany przegląd eventu. W sensie, jakiego eventu? Sezonu. Ogólnie to chyba wszystko, co było w tym sezonie, bo y, jeden gościu jeździł na wilkach, to widziałem. No, to chyba wszystko. Przetestowali, możemy sobie powiedzieć, że przetestowaliśmy wszystkie nowe bronie, bo no strzelaliśmy z tej snajperki. No. Widzieliście, teraz przed chwilą pokazywałam nową parasolkę. Nowa parasolka wygląda tak. No jak sobie założę, bo bardzo ładna. No i co? Liczę, że odcinek się spodobał. No i pa pa!